Ryba, wariacie. <laughs> Nici się chyba pomyliły, co jest?
Co, nie, nie bijemy się dzisiaj?
Nie, dziś jest konferencja.
Kasia mi mówiła, że dzisiaj bijemy.
Nie, stary, dwudziestego listopad.
A, dobra, to pomyliło mi się. Nie, bo ja miałem na jedenastce się bić i cały czas jestem gotowy, wiesz, do walki. Ja śpię w tym stroju i czekam tylko, że dostanę jakiś telefon, że jest zmiana i że lejemy się teraz, nie?
Jaki cringe.
Jest na sali twój trener, czy nie? Twoim trenerem od stójki jest kto?
Jest Arturo.
Arturo. Arturo, może byś nam przetarczował rybę.
Dawaj, Arturo, lecimy tu. A ile to roboty?
Nie mam tarczy twoich, kurwa, Arturo.
No to na ręce, dawajcie. Ładnie, wątroba. Dziękujemy, wielkie brawa dla ryby.
No jestem w szoku. Oni mają po dwadzieścia pięć lat i tak się poniżają, kurwa, w internecie.
Eee, Koro, co powiesz na umiejętności stójkowe twojego rywala?
A ten trener to nawet starszy.
Tak, do ciebie pytanie.
E, ryba, wiesz, że my w boksie nie walczymy?
Nie?
Nie.
Ja tylko w boksie walczę.
W dwudziestkach walczycie w boksie, jest, jest zmiana reguł.
No, jest potencjał, jest potencjał. W każdym razie, no, bardziej się obawiałem przed
Tak szczerze? Bo dużo się mówi o kamerzyście, ale o tym, że Wojtek Gola i Boxdel też zarabiają na niepełnosprawnych, kurwa, to nikt nie mówi.
tym niż teraz. Po drugie, no, trochę sobie przypał zrobiłeś, bo kurs był tam jeden coś, a teraz chyba się wyrównają po takich tarczach, nie?
No nie wiem, nie wiem, nie powiedziałbym.
E, Koro, według ciebie ryba jest lepszym freestyle'owcem czy fighterem? Bo na pewno oglądałeś jego pojedynki.
No tak, no walki widziałem. Myślę, że nawet szczerze mówiąc mógłby o pas zawalczyć w przyszłości, natomiast no na razie też nie organizują za dużo walk freestyle'owych, a co do y, samych walk tutaj, to no dwie fartem były ugrane, szczerze mówiąc, według mnie. Także bardziej freestyle'owiec niż zawodnik.
Na mnie? Ja jestem normalny.
Uuu.